Co to było?
Hej, dzięki, że jesteś. Jak będziemy z nią rozmawiać, nie daj się wyprowadzić z równowagi.
Dobra, chodźmy.
Poczekaj, otworzę.
To są skomplikowane zamki szyfrowe. Nie otworzyłabyś tego od tak na pałę. Potrafisz obejść ich systemy?
Wygląda na to, że <laughs> potrafię. Liczyłam, że niczego nie aktualizowali od lat. I nie przeliczyłam się. No dobra. Za mną.
Judy Alvarez? Powiedziałabym, że miło cię widzieć, ale nie chcę skłamać. Wiesz, że nie lubię spontanicznych wizyt.
Tak. I nawet wiem dlaczego.
Kiedy dołączyłaś do Mox, uważałam, że sięgnęłaś dna. Ale teraz widzę, że zeszłaś jeszcze niżej. Zadajesz się z zadymiarzem. O tobie mówię, V.
Nie zwracaj na mnie uwagi. Właśnie wtapiam się w tapetę.
Słucham. Po co tu przyszedłeś?
Pilnuję, żeby Judy wyszła stąd zadowolona.
Bez ciebie miałaby większe szanse.
Judy ma dla ciebie propozycję dotyczącą chmur.
Chcesz wrócić? Załatwione. Przecież wiesz, jak cenię twoje umiejętności. Nie rozumiem tylko, po co przyprowadziłaś ten problematyczny ogon.
Nie wrócę tu, póki lalki są traktowane jak mięso. Musimy to zmienić, przejąć chmury i uwolnić się od Tigersów.
Okej. Widzę, że śmierć Evie mocno tobą wstrząsnęła.
Nie sądziłam, że o tym wiesz.
Ta dziewczyna prosiła się o smutny finał. Dziwię się tylko, że tak późno go osiągnęła.
Musimy coś zrobić, inaczej wszyscy w końcu trafią tam, gdzie Evie.
Woodman ją zgwałcił, kiedy była nieprzytomna, a potem ją sprzedał.
Zawsze byłaś niezrównoważona. Ty sprawiasz wrażenie rozsądnego. Powiesz mi, o co naprawdę chodzi?
Wiedziałaś, w jaki sposób Woodman zajął się Evelyn, kiedy potrzebowała pomocy?
W klubie rządzą bossowie z Tiger Claws. Wiesz, ile ja tu znaczę? Tyle, co wy oboje razem i wasze problemy znaczą dla mnie. Czyli bardzo niewiele.
To może nie powinnaś tu w ogóle pracować.
Udam, że was tu nie było. Tylko ze względu na dawne czasy, Judy. Za chwilę ochroniarze odkryją waszą obecność. I teraz macie dwie opcje. Wyjdziecie stąd sami albo was wyniosą. To nie jest ani groźba, ani figura retoryczna. Wyłącznie przyjacielskie ostrzeżenie.
Mam dosyć. Wychodzę.
Mądra decyzja. A żebyś nie miała poczucia, że cię olałam, Forrest będzie za parę minut na poziomie technicznym.
Stoisz po złej stronie barykady, Maiko.
Będzie. Pozwól, że sama to ocenię.
Świetnie poszło. Kompletnie nas olała.
Pewnie musi to przemyśleć. Dajmy jej jeszcze parę dni.
Uff, może masz rację. Zadzwonię do niej jutro.
Coś was łączyło w przeszłości?
A, dawno temu. Tak. Chyba po prostu czułam się samotna.
Jak wszyscy w Night City.
Ona kiedyś była inna. I ja też byłam inna.
Ludziom, którzy zawsze wszystko kalkulują na zimno, nie można ufać. Nigdy nie wiadomo, kiedy w ich obliczeniach szale opłacalności przechyli się z klepania po plecach na wbicie w nie kosy.
Wiem o tym i całkowicie się zgadzam. Kiedyś byłam nią zauroczona i sporo mi zajęło, zanim zrozumiałam, że taka właśnie jest. No ale jaka by nie była, potrzebujemy jej. Ach, mogłam nurkować dzisiaj od rana.
Trochę relaksu dobrze by ci zrobiło. Mnie pewnie też.
Mhm, to nie do końca relaks. Pracuję nad takim jednym pomysłem, ale jeszcze nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
No tak, mogłem się spodziewać, że w twoim przypadku nie chodzi o leżak i drinki z parasolkami.
O nie, w leżaku miałabym za dużo czasu na rozmyślania. A tego właśnie teraz staram się unikać. Poczekaj moment. Co robimy z Woodmanem?
Nie mam żadnej litości dla tego skurwiela.
Czyli idziemy tam.
Jasne. Dojedźmy go.
Pojedźmy windą, będzie najszybciej. Poziom techniczny.
Wiesz, co jest gorsze od korpa? Ktoś, kto strasznie chce być korpem.
Mówisz o Maiko.
A o kim? Ale trzeba jej przyznać, że prawidłowo oceniła wasze szanse w tym przedsięwzięciu.
Chwila! Wypstrykałam się z naboju! Myślałam, że będę Większą satysfakcję. Jedźmy na parter. Muszę już wyjść z tego miejsca. Wydawało mi się, że kiedy on zdechnie, to świat się zmieni. Jakoś tak bardzo wyraźnie, wiesz?
Wiesz, odwet rzadko przynosi ulgę. Ludzie często uważają to za cudowny lek na własne cierpienie. Ale to tak nie działa.
Patrz na drogę! Przepraszam pana najmocniej, czy możemy zająć chwilę?
No, co tam się znowu stało?
Ta rura, co pękła w bloku.
Te skurwysyny z ratusza nadal nikogo nie wysłały do naprawy.
Nie odzywaj się tak, nie widzisz, kto przed tobą stoi?
Muszę wrócić do Maiko z jakąś petardą.
Apelowanie do jej poczucia sprawiedliwości nie wystarczy?
Maiko przekonają tylko konkrety.
No to co robimy dalej?
Muszę się zastanowić. Potrzebujemy więcej ludzi, to na pewno. Pogadam z lalkami. Odezwę się do ciebie. Muszę pomyśleć. Na razie, Vi. Dziękuję ci.